W ogóle na kazaniu się buntują.
A ja patrzę cały czas, u ciebie w młoteczce też się buntują.
Wiem, widzę. Widzę właśnie.
I, idę, idę, idę nimi, idę.
Ja będę pierwszy.
A trzeba generała.
Sub for sub. Idziemy ten, idziemy go zasubować.
Ej, mam piechoty całkowicie śred... mam piechotę całkowicie średniowieczną, czyli sam e, ten starcie, a dostałem generała z ostrzałem. Podskoczysz?
Wow. Ale szpan.
No, zdjąłem go. Szybka jesteś.
No to ja postoję. Ile mam tego jeszcze? Mam dziewięćdziesiąt pięć setnych dyplo-, tfu, dyplomaty, kolonisty.
dziewięćdziesiąt cztery osadników w Kamucji. dziewięćset cztery. czterdzieści. Czekaj. Rodzinom magnackim często przekazywano władzę nad ziemiami należącymi do kościoła.
Nie zaraz się.
Odrzucić to minus jeden stabilności. Modyfikator podatków państwowych minus. Stabilność kiedy będzie?
Teraz za cztery godziny będzie pierwszy odcinek wrzucony.
A w dwie my nakręcimy. Ten.
No.
Mi osiem odcinków w ogóle wyszło z tego pierwszego.
A to ja muszę... A tyle masz zrenderowanych odcinków z pierwszej sesji?
Wszystkie.
Wszystkie?
Tak.
Weź mi czasy powysyłaj, bo ja tam nie mam jeszcze wszystkich.
Powysyłałem na Skype'ie.
A to ja poczytam.
Na naszym. Tam te dwie godziny, godziny i tak dalej.
Dobra. Dobra, wysyłam na Kałmucję kolonistę.
Ej, a w sumie masz może bałtyckie.
Ale jak...
In Inflanty.
Jak to mam? Może Bałtyckie? A, mam! Inflanty, no to mam już dostęp do raz, dwa, dwóch mórz.
Jeszcze Chorwacja. Mi spadnie ten. Niesława, to zaatakujemy sobie Włochy. A licząc Włochy, mówię jeszcze o Ligurii. Tutaj ten cały półwysep, e, półwysep, jak on się nazywał? Jak się nazywał ten półwysep?
Który?
Włoski.
Włoskin? Szczerze nie wiem.
Apeniny? Apeniński.
No, jakoś tak. Szczerze nie wiem. Dobra, ja na razie przerwę nagrywanie, nie? Bo mi wbijają przez pokój. Dobra, przerwałem, nie? No i jesteśmy znowu.
Już. Powrót. Wszyscy happy.
No, daję start. No. Zaraz mogą być hałas.
Jeżeli jeszcze będziesz tak robić, takie przerwy, to cię zunsubuję.
O, o nie.
Kamruz... W Kamruzie i na Hancie. Nie, tutaj nie werbuję floty. Tu mam flotę? The fuck, skąd ja mam tu flotę?
Gdzie?
W Kamruzie miałem flotę.
Ja myślę, że na Hancie.
<laughs> Na Hancie to jeszcze bardziej nie ma sensu.
No. W ogóle na Hancie masz dwa tysiące piechoty.
Hanty nikt nie kocha, wszyscy go wyrzucają. Wiem, w razie buntu, że coś tam przetrzymało.
Bo mam już tysiąc sto pięćdziesiąt sześć osadników, mogę Saraj kolonizować w takim razie już na luzie. A Czerkask mogę nawrócić? Har... W ogóle mam... Wow, kapłana mam.
Sekunda. <laughs>
O.
Ulepili ci ich kapłana.
I mam jedną setną kapłana.
Osiem, trzy. Oczywiście. Może... Fuck, gorszy.
A kiedy będziemy walczyli z y, Gedułą?
Nie wymądrzaj się, nie wiem. Ja, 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 to ja wtedy ci dam jedną prowincję.
No Cherson ja biorę.
To weźmiesz jeszcze Krym, ja wezmę kafę.
Dlaczego?
Albo to ja wezmę jeszcze Krym, a ty weźmiesz typka. Co ty na to, żeby ładniej wyglądało?
No dobra. Ale ogólnie Krym by dla mnie, dla mnie i Tybek ładniej wyglądały.
Bo nie, bo...
Krym.
Też ja też coś chcę. Czekaj, mam jakieś czasu...
No to będziesz miał tam Gedułę na zachodzie.
Mam na nich casus belli, ale tylko jeżeli przyznają się do porażki, wypłacą reparacje pieniężne, wymuszę, wymuszę na nich ligę handlową albo żądał unieważnienia.
Wiesz.
A ty masz na nich jakiś czasu be, casus belli?
Oj, to, to raczej będzie... Yy, więc wojnę, brak casus belli.
Ostrzeżenie im wysłałem jak coś.
Czekaj, to ja sobie, nie wiem, kasę poładuję. Stabilność. Kadumucja przeszła na naszą stronę. Oh yeah.
Kałmucja, nie kadumucja.
Kadumcja. Nawet pa, będzie. Ja okaże się, że mam rację, ja ci mówię.
Ej, spójrz, gdzie ty masz napis, yy, koksie. Widzisz?
Czekaj.
Spójrz na swój napis.
Dobra, to nie ma sensu.
Tam masz stolicę. To są twoje prowincje narodowe.
Tak. Patrz na kumucję.
<laughs>
Teraz się mnie nie czepiaj.
A może tutaj pisać ły?
Nie.
Nie wymądrzaj się, zaraz zobaczę. Ły. Miałem rację, nie można pisać ły.
Nie wymądrzaj się.
Cicho. Więc na typku nic nie buduję, żebyś dostał samą wiochę.
Mhm. Ty też dostaniesz samą wiochę.
Wiem, ponieważ przy zmienianiu prowincji dostaje się wiochę.
Kurde, a ja myślę teraz, że coś mi wyskoczy na monitor, bo mi się kabel przestawił w słuchawkach. Taki dźwięk był.
Wzrost siły ludzkiej, czas werbowania. Zaraz, gdzie? Gdzie ja mogę zrobić taki w Ritcherusie? Będziesz główną... Dobra, już jesteś głównym miejscem werbunku moich żołnierzy.
Jej. Czuję się taki ważny. Tyle wygrać.
Nie mam siły ludzkiej przez ciebie.
Spam kupcami na Wenecję.
Spam kubzonami.
Kupzonami. Na Laki Laka.
Ile masz piechoty?
Nie wiem.
<laughs> Wyruszam z pięćdziesięcioma oddziałami piechoty, przyszło sześć tysięcy. A za to wyruszyłem z piętnastoma tysiącami konnicy, przyszło dwanaście tysięcy.
No.
Nie, dwudziesty ósmy luty. Dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty luty, jeszcze nigdy nie spojrzałem.
Mhm. Porekrutuję sobie trochę jednostek na Inflantach, jak w razie czego z wojny z Austrią. To sobie wezmę Estonię i Kurlandię. I Rygę bym może zajął, bo jest, nie jest sojuszem z Zakonem Krzyżackim Pomorzem.
To czemu nie weźmiesz, byś miał lepszy Bałtyk. Bym ci, bym ci wspomógł jednostką.
No wiem. Ale ja będę się przebijał jeszcze później. Pierw, pierw sobie najpierw na południu ustabilizować, żeby później bić się, brać armię z południa, z wschodu.
Dobra, walić to, bierzemy tutaj wszystkich, atakujemy. Bierzemy teraz Genuę, robimy te nasze zadania, koniec, to będzie...
Dobra. Robimy sojusz z Irokezami jeszcze.
Dobrze, czekaj, czekaj, sojusz, sojusz.
No. Przyjmą?
Dobra, czekaj, widzę Ming, widzę Ming. E, sojusz, tak, akceptuj, dobra, Japonia, Shogun, e, cesarstwo. Dobra, teraz patrzę. E.
I?
Portugalia, kraj Zapoteków. Zapotekowie są wasalami Portugalii, a nawet jeszcze nie, nie powinno się odkryć e, Ameryki.
Pozdro.
Na które lata odkryć ty wziąłeś, bo już nie pamiętam w opcjach.
Nie wiem, pięćdziesiąt, czy dużo. Cisnę na Złotą Ordę, na Saraj, bo ja muszę tam skolonizować, bo to je moje.
Ma czterdzieści cztery niesławy. A nagrywamy już...
Ja mam dwadzieścia trzy.
Nagrywamy już pół godziny.
Serio?
Co? Eee... W sumie nie pół godziny, ponieważ była przerwa, której ja nie uciąłem i będę musiał ją uciąć. Ponieważ zrobiłem tak, że, że... Że ja gadałem... Że ja nie gadałem, nie powiedziałem, kiedy jest cięcie i będę musiał szukać po twoim głosie, nakładając wszystko na siebie, ty szmato.
Hehe, nie ma tak.
Sprzedałeś się, o, mam suwak. Sprzedałeś się, o, mam suwak. Oczywiście w innowacyjność. O nie, mam zero stabilności.
Eugeniusz przyszedł na Charków. Dużo mi to mówi.
<laughs> <laughs> Królu, królu, co Eugeniusz przyszedł na Charków?
Ale tak perfidnie, ja to chyba jako miniaturkę walnę.
Przecież miałeś już swoją miniaturkę, której ja ustawiać nie mogę.
Ale będzie Eugeniusz przyszedł na Charków, u ciebie też będzie, to będziesz miał już wtedy. Nie tak...
Jak będę? Czemu będę?
Nie gdzieś tam w Rosji, nie? Raczej tfu, w Nowogrodzie, królu, królu, co? Eugeniusz przyszedł na Charków.
Mm.
Jakie to, jakie to beznadziejnie suche.
Ile masz wojsk inflantach? trzy K.
No wiem, bo tam dałem na rekrutację.
Szybciej rób to piechotę.
Nie. Casus belli typu tarcia zagraniczne na Genua. Wow. Mam na nich casus belli.
Ej, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Czekaj, czekaj. Koniec liberum vetu. Czas podjąć działania. Nie wiem, o co chodzi.
Inform... Jakieś reformy spośród... Dobra, i tak trzeba, za najsłuszniejsze zachowanie. E, byś poszedł do mnie wojskami częścią, byś zajął Ligurię i tak dalej, poza Korsyką, ponieważ to by ci kurwa nie wyszło. E, e, kurde, zgubiłem się na Korsyce.
A czemu ty nie zajmiesz Ligurii?
Żebyś ty miał sto procent i mógł przejąć te trzy prowincje. Dałbyś mi Krym i kafę, ja bym ci dał typka.
To poczekaj.
Ponieważ ty masz mniej niesławy.
Prośba o zgodę na przemarsz, bardzo prawdopodobne. A ja mam na, mogę przez ciebie przechodzić? Nie. Czekaj. Nie mo- mogę iść. Tak. Pyk. Dam start. Tak, Styria. Poprawiłem sobie z nimi stosunki.
Wiesz, o czym zapomnieliśmy?
Nie.
Sprawdzić, jak świat wygląda.
To nie jest ważne.
To jest. Kliknę fotkę, wezmę Photoshopa i wszędzie będzie Wenecja.
Musisz mieć tego. Mam zniewagę dyplomatyczną od Genu. Mam tyle na nich casus belli, że do wyboru do koloru.
Na Genuę?
Na Genuę.
Tu, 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 atakujemy, atakujemy, czekaj, anuluję poz...
Czekaj, ja tam dojdę wojskami, nie?
Anuluję pozwolenie na przemarsz.
To ja też im anuluję, jak mam jakieś dla nich. Słychać było w tle teraz coś?
Nie.
Serio?
No serio. Prędzej u mnie co chwilę jest gadane w tle.
Ale u mnie to będzie słychać, znając życie, na moim mikrofonie zarąbistym, który oczywiście nagrywa nawet y, zlew.
Cicho.
Boże, ten mój mikrofon jest beznadziejny, chociaż niby tak ludzie go polecają.
Bo jeżeli mieszka się samemu w domu, jest się no life'em, nie ma się żony.
No w sumie. Ej, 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 weź mi, weź daj pożyczkę, znaczy zanim trochę hajsu muszę spłacić dziewięćdziesiąt dziewięć dukatów, mam czterdzieści sześć.
Jeszcze nie starczy. To...
Mam dwa, mam siedem dukatów, oh yeah.
Mam dziewięćset.
Skąd ty masz tyle?
Tracę jeszcze dwa dukaty miesięcznie.
Skąd ty masz tyle?
E, z YouTube'a.
No tak serio?
Wiesz, że jest taki guziczek, przyjmij za wypłatę.
Przyjmij chyba weź pożyczkę. Miesięczne wydatki na stabilność, wezmę efektywność handlu sobie doradcę, bo tylko takiego mam. I to jest ten Eugeniusz.
Wezmę po...
No, no bez jaj, że znowu pożyczkę wziąłem.
Ile tracisz miesięcznie, geniuszu?
Ile? Yy, minus dziewięć, minus dziewięć dukatów.
To sobie zmień.
W czym?
E, w technologiach. Na samym dole masz skarbiec.
Czekaj. No i dać na maksimum.
Nie na maksimum, tyle byś miał plus w saldo napisane po lewej. <laughs> A czemu biorę pożyczki?
Saldo. <laughs> No muszę dać skarbiec na maksimum, żeby mieć na plusie.
Genius?
Genius level hard. Dobra, możesz startować. Otrzymaliśmy prawdziwie hojny dar. Od naszych przyjaciół.
Chcesz pięciu kolonistów? Albo handlarzy? Albo szpiegów?
No nie da się.
Walić to. Ej, ty mnie...
Kupca.
Ej, idź na Kukiema, a nie w Gimperze stoisz.
A czekaj, bo ja... A co, już jestem tutaj?
Tak, na chuj ci, na chuj ty mi w Gimperze. O, dobrze. Kastylia mi odpuściła, teraz...
No bo zaproponował mi goblin tego kipera.
E, czemu mi pięciu e, handlarzy poszło tak na, nienacka? Aha, bo Kastylia mnie odblokowała, tam miałem pewnie, że handel. Kurde, straciłem niepotrzebnie kasę.
Spam kupcami.
Zdobędę Ligurię, wtedy będę miał drugi ośrodek handlowy i będę szczęśliwy.
Okej.
Bo nie zacznę spo, e, p, e, po kolei wchłaniać. Boli mnie, że Nawarra jest tam.
Italię. Nawarra gdzie?
No, podbita jest. Nawarra podbita przez Ferrarę. Co ty tak wolno się poruszasz?
A.
A ja zatrzymałem.
Brawo Yeti.
Cicho, nie wymądrzaj się.
Hmm. Modena, Ferrara, Toskania.
Opowiem wszystko Don Burkowi.
Don Burek cię dorwie. O, Maroko. Nie, Maroko ma Tunis. Myślę, że powstał ten państwo. Hmm.
Przybył do prowincji Ragnarok, skarbnik na poziomie drugim.
W ogóle jakiego ja mam króla? Teraz mnie to ciekawi. Czemu ja mam po osiemnaście F P S-ów? To jest dziwne.
Ja mam, ja mam jedenaście, nie marudź.
Mhm. Szczerze, króla teraz mam jakiegoś z wojskiem do dupy.
A seku, sek, sekunda jeszcze nie wypowiadaj.
Mam...
Spenetruję im flotę.
Ale jeszcze nie będę wypowiadał, ja pierw Saraj sobie zdobędę. Bo chcę mieć spokój ze Złotą Ordą.
Ja spenetruję im flotę.
To penetruj, ja jeszcze nie będę podbijał ich.
Czy czterdzieści cztery floty starczy?
Oj, oj, oj. E, Polska zdobywa casus belli, zniewaga dyplomatyczna na Austrię, czy Austria i Polska stosunek dyplomatyczny poprawia się? No oczywiście, że casus belli.
Zniewaga. Dalej.
Kiedy będę miał jakiegoś kolonistę? Czyli kiedy mogę wysłać? dwudziestego szóstego marca, no to jutro.
Tutaj nie mają floty, tu zobaczę.
I kiedy będzie? trzydziestego czerwca, kurde.
Ej, niech się jeszcze okaże, że oni mają kolonię, to się załamie.
Mhm. Mają kolonię.
A, będę piszczał.
Piszcz.
Dobrze, mamo.
Ja mam jeszcze prawosławne prowincje, ale one się takie buntują. Ale o dziwo, jak się jest katolikiem i jak się podbija prawosławny, to powinna być jak coś, że powinno być coś, że masz mniejsze bunty, no bo w zasadzie to jest wiara ta sama, tylko papieża nie uznają.
Nie, to, to jest tak, patrz. E, wejdź się tam, gdzie masz flagę i w zakładkę krzyża.
Religię wiem i mam minus dwa i minus dwa na islam.
No.
No ale tak powinno być właśnie inaczej, że...
Ale, ale to chodzi historycznie, historycznie też się prawosławie z chrześcijanami nie lubili.
No w sumie...
To samo protestanci.
To nie ma sensu.
Poprze- przeczę temu, milordzie.
A to też jest historyczne, że Polska ciśnie Złotą Ordę?
Ci- cicho.
Albo że Wenecja podbija Italię?
Cicho. Tak było, ale państwo papieskie ich powstrzymało. No nie, będę z Turkami walczył, jeżeli chcę Italię.
Dobra, nie marudź.
Emilia Romagna, spójrz na to.
No widzę. Heheszki. To zostawisz.
To ty... Nie, to ty zdobędziesz jeszcze przy okazji Chorwację.
No wiem, bo ja będę i tak Chorwację bił przecież. Na Chersoniu się im buntują. Jak słodko. A Złota Orda pokój chce cały czas. trzydziestego czerwca będę wysyłał kolonistów.
Jedna czy dwie armie buntowników są jedynie uciążliwością. Hej, napis. Jedna lub dwie armie buntowników są jedynie ucią... uciążliwością. Napis buntownicy trzynaście.
<laughs>
A ściąć im cugle. Nie chcę, to wolę buntowników. Ale gdzie ja mam tutaj jakiegoś generała? Tu dam. Chcesz kasy, milordzie?
Na razie mi sto dziewięćdziesiąt cztery wystarczy. Bo tylko tak daję skarbiec teraz. Sara i sukces.
Ale nie mam kolonisty, no bo po co?
Tak, jadę ich po tysiąc.
Kogo?
Buntowników, oni mnie po czterysta.
Gdzie? A. Ragnarok. Kiedy Minecraft?
Eee, był Minecraft, nie oglądałeś poradnika, jak się wybić na YouTube?
A no fakt. Ty, a na Ligurii to co napiszesz?
Na Ligurii?
Rock Alone, bo będzie obok Roya.
A Rocka już nie dałem? A nie, to była poprzednia gra.
Nie. No.
Chociaż Rocka nie oglądam.
Ale możesz go dać, żeby był koło, koło Roya, żeby się cieszyli.
I będzie jeszcze z J J Jokerem.
Ale będzie tarcza charytatywna.
Tamta ocina.